Województwo opolskie prezentuje Solidarność ponad granicami. Przykłady współpracy różnych środowisk społecznych z zagranicy z opozycją w latach 1970-1990. 22 kwietnia 1982 powstaje Tymczasowa Komisja Koordynacyjna. Zauważa ona istnienie wielu przedstawicielstw związku za granicą i potrzebę ich skoordynowania. Tworzy więc Biuro Koordynacyjne NSZZ Solidarność za granicą z Jerzym Milewskim na czele. W Brukseli wszyscy działacze zostali umieszczeni w lokalu otrzymanym od Chrześcijańsko-Demokratycznej. Solidarność powierza dział informacji i kreowanie opinii publicznej Sewerynowi Blumsztajnowi, koordynację transportów do Polski oraz kontakt z krajem Mirosławowi Chojeckiemu oraz Sławomirowi Czarlewskiemu. Prowadzenie finansów Krystynie Ruchniewicz, a sprawy ideologiczne i polityczne Bogdanowi Cywińskiemu. Brukselskie Biuro Koordynacyjne miało także oddział w Paryżu o równorzędnym znaczeniu. Przez pierwsze lata paryskiemu Komitetowi Koordynacyjnemu przewodniczył Seweryn Blumsztajn. Wydawał on również biuletyn informacyjny, najważniejsze pismo Biura Koordynacyjnego. Rada Biura, w skład której mieli wchodzić przedstawiciele wszystkich biur Solidarności na Zachodzie oraz uczestnicy pierwszego Krajowego Zjazdu Solidarności, miała się zbierać co najmniej co 6 miesięcy. Przewodniczącym nowej rady został Michał Seweryński. Poza reprezentacją NSZZ Solidarność za granicą najważniejszym zadaniem biura było zabieganie o wsparcie materialne dla podziemnego związku, transport pomocy do kraju oraz zabieganie o poparcie polityczne. Reprezentanci Biura Koordynacyjnego prosili też o pomoc humanitarną dla polskiego społeczeństwa, w szczególności dla aresztowanych i internowanych działaczy opozycyjnych oraz ich rodzin. Pomoc ta, głównie w postaci lekarstw, odzieży i żywności, najczęściej przesyłana była za pośrednictwem Kościoła. Wszelkie wydatki związane z funkcjonowaniem biura pokrywane były z dotacji MKWZZ, AFL-CIO i PTTI. Biuro cieszyło się swobodą i względną autonomią. Polska Solidarność wyznaczała mu tylko cele do zrealizowania, nie narzucała jednak sposobu. Biuro nie mogło jedynie udzielać wywiadów. Istniało wiele biur i komitetów w stolicach europejskich podlegających komitetowi w Brukseli. Wyrazy poparcia płynęły z całego świata, nawet z państw tak odległych jak Filipiny czy Australia. Największym sukcesem biura była podwójna afiliacja w centralach związkowych MKWZZ i SKP, co pozwoliło nadać Solidarności międzynarodowy charakter.
Biuro reprezentowało NSZZ Solidarność w międzynarodowym ruchu związkowym oraz utrzymywało kontakt z władzą podziemną. W miarę potrzeb i możliwości placówka w Brukseli do komunikacji z krajem wykorzystywała tzw. kurierów merytorycznych. Byli to zaufani ludzie, którzy mieli okazję spotkać się z reprezentantami Solidarności za granicą, następnie jechali do Polski. Czasem biuro pośredniczyło w kontaktach z rządami zagranicznymi. Służba Bezpieczeństwa zdawała sobie sprawę z istnienia biur Solidarności za granicą. Nie do końca jednak wiedziała, w jaki sposób działają te instytucje i prowadziła śledztwa w ich sprawie. Jedną z najbardziej wspierających instytucji była American Federation of Labor and Congress of Industrial Organizations, w skrócie AFL-CIO. A zwłaszcza jej przedstawiciele podkreślający wartość Solidarności, Irving Brown i prezydent tej organizacji związkowej Lane Kirkland. Tomowi Kahnowi powierzono zadanie koordynowania powołanej przez AFL-CIO Polish Workers Aid Fund i koordynowania ogólnej kampanii na rzecz wsparcia Solidarności. W okresie prawnego istnienia Solidarności na fundusz zebrano od 250 do 300 tysięcy dolarów, jednak większość dodatkowego wsparcia udzielono Solidarności w postaci sprzętu i materiałów eksploatacyjnych. W 1981 roku Piotr Naimski wziął udział w debacie. Mówił: Polska musi prosić o pomoc, ale musi być pod kontrolą Solidarności, bo Solidarność to nasza szansa. To nie tylko ruch robotniczy. Można powiedzieć, że Solidarność to państwo w państwie. Solidarność jako zorganizowanie ludzi, zorganizowany naród, a nie tylko związek zawodowy. AFL-CIO przekazał 100 tysięcy dolarów na kampanię wyborczą do wyborów czerwcowych. O relacjach polsko-szwedzkich natomiast mówiono, że jest to most nad Bałtykiem za żelazną kurtyną. Od lat 70. szwedzkie partie polityczne oraz związki zawodowe popierały strajkujących w Polsce. W szwedzkiej prasie pisano o nich regularne artykuły. Co więcej, Lech Wałęsa także uważał Szwecję za jednego z największych sojuszników Solidarności. To z jej strony po jego apelu listownym zaczęto przesyłać pomoc humanitarną.
Szwedzkie związki zawodowe na pomoc dla Solidarności do 13 grudnia 1981 przeznaczyły ponad 2 miliony koron szwedzkich. Ponadto szmuglowały sprzęt przez granicę. Rädda Barnen, czyli odpowiednik Polskiego Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, przekazała w 1981 roku ponad 4 miliony koron na pomoc dzieciom. Szkoły szwedzkie nawiązywały bezpośredni kontakt ze szkołami w Polsce i przesyłały żywność, środki czystości, zeszyty, papier do pisania oraz długopisy. Szwedzki Czerwony Krzyż natomiast przeznaczył na pomoc dla Polski 5 milionów koron, przesyłając m.in. antybiotyki, witaminy, opatrunki, ale i też owoce i warzywa. Ważną decyzją rządu Szwecji było przyznanie azylu politycznego w czasie stanu wojennego. Rozpromowywano także polską kulturę. Nagłaśniane były m.in. Noble dla Miłosza i Wałęsy, a społeczeństwo z własnej inicjatywy organizowało protesty, strajki i manifestacje. Przez Szwecję biegł jeden z największych szlaków szmuglowych z Niemiec i Danii. W ramach programu Kongresu Polonii Amerykańskiej Solidarity Express wysłano 427 ton produktów. Przewodniczący dwóch największych central związkowych w Szwecji, Gunnar Nilsson i Lennart Bodström, złożyli protest w ambasadzie PRL w Sztokholmie. Apelowali o zgodę na wjazd do Polski specjalnej komisji, która mogłaby zorientować się, w jakich warunkach przebywają aresztowani. Biuro Solidarności natomiast powstało spontanicznie, a jego przewodniczącym został Jakub Święcicki. Utworzono także Kongres Polaków w Szwecji. Na osobną sekcję zasługuje Solidarność polsko-czechosłowacka. Polaków i Czechów połączyły wspólne protesty. Pierwszy z nich odbył się w 1983, w 1987 strajkowano na rzecz uwolnienia Petra Pospichala, a w 1984 zaczęto przygotowywać punkty przerzutu i wymiany wydawnictw niezależnych oraz sprzętu. W 1986 powołano grupę zajmującą się wzajemnymi tłumaczeniami książek, a w 1987 rozpoczęto akcję Na drodze przyjaźni. Znamienne były także wspólna głodówka protestacyjna. Po dziś istnieje szlak kurierów Solidarności polsko-czesko-słowackiej, a idea tzw. turystyki stosowanej doprowadziła na przykład do powstania dzisiejszej grupy V4.
Do dzisiaj istnieje Solidarność polsko-czesko-słowacka. Także znani wspierali Solidarność. Przedstawiciele prawicy i konserwatyzmu z Margaret Thatcher i Ronaldem Reaganem na czele bardziej demonstracyjnie wyrażali swoją krytykę polskich władz i poparcie dla opozycji. George Bush, Margaret Thatcher i Edward Kennedy spotykali się z Wałęsą lub odwiedzali grób Popiełuszki. Na bezprecedensowy gest zdobyli się po 13 grudnia król Norwegii Olav V i królowa Danii Małgorzata. Gwiazdy muzyki i filmu często pokazywały się ze znaczkami Solidarności lub pokazywały gest zwycięstwa podczas wydarzeń w Polsce. W kontynentach, co z pewnością zapewniało duże wsparcie Polakom. Posłuchajmy wyznania Krystyny Posadowskiej.
Tak, przychodziły paczki, przychodziła odzież, przychodziły produkty spożywcze, bo ja pamiętam, kiedyś dostałam telefon czy zawiadomienie, żeby się zgłosić, to tam w postaci tych produktów spożywczych. Ryż, ser, wiesz, i coś tam jeszcze. To pamiętam, jeżeli dotyczy mnie.
Na zdjęciach niżej Solidarni w Nowym Jorku na przemarszach i spotkaniach organizacyjnych. Wiele państw i organizacji organizowało całe statki, samoloty i ciężarówki z darami. Komitety i biura Solidarności powstawały w Hiszpanii, Szwajcarii, we Włoszech, a nawet w odległym Peru. Ze znamiennym Mario Vargasem Llosa na czele organizowano manifestacje nawet tam. Powstawały i niezależnie w Belgii, Danii, Finlandii i Norwegii. A także w Kanadzie, Holandii, Wielkiej Brytanii, jednej z największych manifestacji i form wsparcia, czy Japonii, gdzie Solidarność miała swoje Centrum Informacji Polskiej. Katolicy wspierali biedną Polskę głównie z powodów humanitarnych, ale czasem także jako kraj będący od wieków swoistym Chrystusem narodów. Odzew płynął także ze wschodu. Idea wysłania listu odezwy na pierwszy zjazd Solidarności należała do Andrija Fadina, który uważał, że w Polsce powinni wiedzieć, że walka Solidarności o prawa robotników nie pozostaje bez echa.
We Francji duże znaczenie miały ASFP oraz Komitet Solidarności z Solidarnością, które skupiały się na manifestacjach oraz wspieraniu tzw. drugiego obiegu. W Bibliotece Polskiej w Paryżu zorganizowano wystawę poświęconą wydawnictwu Nowe. Prezentacja książek wydanych w kraju służyła też pozyskaniu pomocy na jego rozwój. Paryska kultura, skupiona wokół Jerzego Giedroycia, wspierała polskie wydawnictwa. Francuski dziennik regionalny Ouest France w latach 1981-1989 wysłał do Polski ponad 100 tirów z pomocą od swych czytelników. W USA powstała Solidarity International, która zajmowała się zarówno zbiórką pieniędzy i darów, manifestacjami, jak i agitacją w środowiskach rządowych i administracyjnych na rzecz Solidarności. W roku 1986 kierowany przez Irenę Lasotę nowojorski Institute for Democracy in Eastern Europe pozyskał z National Endowment for Democracy, który przez kolejne lata będzie w sposób zupełnie jawny i otwarty finansować pomoc dla zdelegalizowanej Solidarności, z przeznaczeniem na wydawnictwa podziemne kwotę 123 tysięcy dolarów. W RFN powstały Solidarność na Obczyźnie i Komitety Obrony Solidarności. Na jego czele stanęli Edward Klimczak i Włodzimierz Nachamkis. Organizowano pomoc dla internowanych, rozprowadzano informacje, organizowano demonstracje i wiece. Obie organizacje miały siedzibę w Bremie, gdzie utworzono Biuro Informacyjne Solidarności. Z kolei w Kolonii działał Komitet Solidarności z Solidarnością na czele z Andrzejem Kaczmarczykiem i Januszem Słomianowiczem. Komitet zajmował się głównie przekazywaniem bieżących informacji z kraju. W Monachium rozwijała działalność organizacja Solidarność II na czele z Krzysztofem Banasikiem i Jerzym Jankowskim. Niemcy zapewniały miliony paczek humanitarnych, zresztą Helmuta Kohla nazywano z racji jego zaangażowania na rzecz Wałęsy ojcem chrzestnym tegoż ostatniego. Zwłaszcza ruch w Berlinie, finansowany przez AFL-CIO i Lane'a Kirklanda, przybierał szczególne formy. Głównymi działaniami było organizowanie akcji pod hasłem Solidarności z Solidarnością. ICFTU nawoływało swoich członków do kontynuowania protestów przed polskimi ambasadami, organizowania akcji humanitarnych na rzecz polskich ofiar i wywierania presji na własne rządy, żeby zajęły bardziej zdecydowane stanowisko. Udzielono również finansowego wsparcia w 1983 wypłacono bowiem 20 tysięcy dolarów na pomoc humanitarną dla 47 rodzin więźniów politycznych, 20 dolarów na projekt związany z niezależną edukacją, ponadto opłacono 3 etaty w biurze koordynacyjnym w Brukseli. WZL także popierał Solidarność. Jego Rada Najwyższa, obradująca od 30 marca do 2 kwietnia 1982, przyjęła rezolucję, w której wyraziła całkowite i przyjacielskie poparcie dla Solidarności i potępiła zbrojną interwencję w Polsce. Z akt Służby Bezpieczeństwa wiemy, że współpraca w regionie Opolszczyzny dotyczyła głównie Republiki Federalnej Niemiec. W przykładzie poniżej obywatel Śliwiński udaje się do Bremy, miasta siedziby Komitetu Solidarności, co budzi podejrzenia esbeków.